Shalom i dzień dobry. Za parę dni mamy święto Chanuka. A wszyscy w zasadzie wiedzą, co się wydarzyło w opowieści chanukowej, ale jednak trudno zdefiniować dokładnie, dlaczego nasza uroczystość chanukowa, czy nasze uroczystości chanukowe, dlaczego oni wyglądają tak, jak wyglądają. Około dwa tysiące dwieście lat temu Grecy napadli nad Izraelem i ją podbili. No i wtedy była mała grupa Żydów, tak zwani Machabeusze, którzy, którzy zdecydowali się spróbować zrobić rewolucję przeciwko Grekom, no i im się udało. Grecy zbezcześcili świątynię i tak dalej, ale Machabeusze właśnie dwudziestego piątego Kislev, to znaczy pierwszy dzień Chanuki, było koniec wojny przeciwko Grekom, oni już byli wyrzuceni i Machabeusze ponownie zinaugurowali świątynię. No i słowo Chanuka, bo święto się nazywa Chanuka, oznacza inauguracja. dwudziestego piątego Kislev, około dwa tysiące dwieście lat temu, była kolejna inauguracja świątyni. No i wtedy powstał taki malutki cud, a mianowicie znaleźli tylko jedną butelkę oleju koszernego, zapalili menorę w świątyni, ten siedmioramienny świecznik. No i jedna butelka miała tylko, e, miała tylko wystarczająco oleju, żeby się palić przez jeden dzień. No i był cud, i się paliła przez osiem dni. I zrobili nasi rabini dekret, żeby my świętowaliśmy e, no, święto Chanuka związane z tym przez osiem dni zapalamy świeczki, pierwszy dzień jedną świeczkę, drugi dzień dwie świeczki, potem trzy świeczki, cztery świeczki i tak dalej, jak ósmy dzień chanukowy osiem świeczek. No i teraz się właśnie zastanowić, co my robimy. W Biblii są bardzo wielu cudów. Bardzo wiele cudów są wspominane w Biblii, a jednak my nie mamy żadne święto e, związane z jakimś specyficznym cudem. E, tutaj również no, cud jest, to cudo jest bardzo, powiedzmy, małe. No, jedna butelka oleju zamiast starczyć na jeden dzień, starczy na osiem. No, jeśli człowiek przeczyta Księgi Proroków, e, to znajdzie tam większe cuda. E, to dlaczego właśnie tutaj? <clears throat> Są wiele odpowiedzi na to pytanie. Ja chciałem opowiedzieć jedno z nich, który mówił Rav Zevin, jeden z wielkich mędrców drugiej części dwudziestego wieku. Kiedy patrzymy w Talmudzie, to widzimy, że ten dekret o uroczystość chanukowej, ten dekret był troszeczkę dziwny w tym, że najpierw on był w jednej stacie, potem go, że tak powiem, zrobili upgrade, zmienili ten dekret i potem go jeszcze raz zmienili. Talmud nam opowiada, że pierwszy dekret o uroczystość chanukowej była taka, Każde domostwo miało zapalać przez osiem dni jedną świeczkę. I to był, dekret był związany z tak zwanym pirsumei nisa, to znaczy chodziło o to, żeby ogłosić cud chanukowy. Dlatego miało się tą świeczkę stawiać przy wejściu do domu, w oknie, żeby była widoczna na zewnątrz. No i to był najpierw dekret, żeby była jedna świeczka per domostwo. Potem, że tak powiem, kolejny dekret, albo raczej rozwinięcie tego pierwszego dekretu, że mędrcy powiedzieli, że ma być jedna świeczka per człowiek w, ten, w tym domostwie. Ehm, więc jeśli na przykład rodzina ma cztery osoby, no to byliby cztery świeczki co wieczór przez osiem dni. Jeśli by rodzina miała sześć osób, no to sześć świeczki co wieczór przez osiem dni i tak dalej. A potem jeszcze raz zmienili i powiedzieli, że nie, będziemy zapalać świeczki w takim świeczniku chanukowym, tak zwana chanukija, to znaczy będziemy pierwszy dzień zapalać jedną świeczkę, drugi dzień dwie świeczki, trzeci dzień trzy świeczki i tak dalej, aż ósmy dzień będzie osiem świeczek. No i tutaj nasi rabini, sami e, komentatorzy Talmudu nie byli pewni, czy chodzi o to, że ma być e, taka chanukija, taki świecznik, tam gdzie się zapala od jeden do ośmiu świeczek, ma być per człowiek domostwa, czy ma być per całe domostwo. No i tutaj powstali różnica w tradycji aszkenazyjskiej i sefardyjskiej. Ale zwracając uwagę <clears throat> na, na ten dekret i jego rozwinięcie się, to zauważamy, mówi Rav Zevin, że przesłanie tego dekretu się zmieniło. Się zmieniało w trakcie. Pierwszy dekret, tak, jedna świeczka per domostwo. No to jedna świeczka, czyli ogień, jest symbolem siły. No bo jednak większy cud chanukowy było chyba to, że malutka grupa Machabeuszów wyrzuciła bardzo wielką armię Greków. No i więc świętować, e, e, świętować miało się ten cud o samodzielność żydowską, że wygraliśmy. No i idąc dalej, to nasi mędrcy jeszcze raz to, że tak powiem, wzmocnili. Bo zamiast, najpierw było, że jedna świeczka per domostwo, ale jak wiemy z historii tamtych czasów, to ludzie się asymilowali. Ci Grecy, którzy się przeciwko Machabeuszom bili, to nie jeden z nich nie byli Grecy z Grecji, tylko to byli zhellenizowani Żydzi.
I więc wyglądało na to chyba, że no dekret był, żeby była jedna świeczka w każdym domostwie, żeby ona była publicznie postawiona, żeby człowiek jak chodził powiedzmy na ulicy, widział w każdym oknie, albo raczej w każdym, no w oknie każdego domu świeczka i się widzi wszystkie świeczki razem i się tworzy takie poczucie siły, my wygraliśmy i tak dalej. Ale wygląda na to, że skoro była taka wielka asymilacja, to może nie było tak wiele świeczek w tych oknach, jak, już, jak człowiek sobie chodził i patrzył. I nasi mędrcy zmienili, powiedzieli, nie, ma być jedna świeczka per członek domostwa. No to jeszcze bardziej podkreśla siłę, tak, że tutaj u Goldbergów cztery są, że tak powiem, z nami, a tutaj u Kohenów sześć, a tutaj trzy i tutaj pięć i tak dalej, że jeszcze bardziej jest podkreślenie, ile nas jest. Oczywiście ci, którzy byli zasymilowani, nie, święci, nie, nie zapalali chanukowych świeczek, więc jeszcze raz jest podkreślenie, kto jest z nami, no a również oczywiście kto nie jest. I tutaj powiedział Rav Zewin, że mu się wydaje, że asymilacja poszła tak daleko, że nasi mędrcy zdecydowali jeszcze raz zmienić ten dekret uroczystość chanukowej. Zamiast zapalać świeczki uzależnione od domostwa, czyli od ilo, albo od ilość członków domostwa, to trzeba było zapalać świecznik, tam gdzie pierwszy dzień jedna świeczka, drugi dzień dwa, trzeci dzień trzy i tak dalej do ośmiu. Bo kiedy się zapala świecznik, to już przesłanie świecznika nie jest ogień, tylko raczej światło. I światło, no ogień ma konotację siły, że my wygraliśmy, kogoś, że tak powiem, wypaliliśmy, a światło jest coś, co pojedna, coś, co y, tworzy poczucie jedności. No i tutaj napisał Rav Zewin, że no skoro asymilacja jeszcze gorzej y, się rozwijała, jeszcze więcej y, tej asymilacji było, no to w końcu już nie było żadnego, znaczy nic się nie wygrało z tym, że się przestrzegało taki dekret, tam gdzie ci wierni tradycji pokazywali wspólnie sobie, ile ich jest, bo ich mniej i mniej było, więc było to przykre z jednej strony, a z drugiej strony no już nie można było tych niewiernych, że tak powiem, siłą, albo nie siłą, albo no w sensie nie można było ich namówić do powrotu, dołączcie się do nas, bo nas jest więcej niż was. No i wtedy zamiast używać przesłanie ognia, to zmienili rabini dekret i Stworzyli dekret, który jest związany z przesłaniem światła. W zasadzie rzeczy wszyscy, że tak powiem, na świecie, którzy znają Chanukę i niedużo o niej wiedzą, no to słyszeli tę opowieść, tak, jedna butelka oleju zamiast e, starczy na jeden dzień, starczyło na osiem dni i dlatego mamy święto Chanuki i zapalamy świeczki przez osiem dni. E, nie zwracając uwagi na to, że nie robimy święta e, dlatego, że jakiś jeden cud e, istniał albo odbył się w jakimś danym czasie. Tutaj święto Chanuka chodzi o pojednanie narodu żydowskiego. I dlatego nasi mędrcy najpierw stworzyli dekret, żeby wyrazić naszą siłę. My wygraliśmy, a potem, skoro już to nie pomaga, to zmienili dekret na dekret światła, żeby się razem zebrać i razem, żeby światło Tory nas razem oświeciło. Dziękuję i Chanuka Sameach.